Witam na kanale Ustalowej. Dzisiaj było drugie wywożenie złomu elektronicznego, w sensie wszystkich kart, płyt i tak dalej, łącznie z procesorami. No i mniej więcej takie są u mnie ceny. Płytka główna komputerowa, stara, dwadzieścia złotych za kilo, było sześćdziesiąt deko, dwanaście złotych. Płyta główna komputerowa nowa, osiem pięćdziesiąt za kilo, dziesięć dwadzieścia przytuliłam. Karty rozszerzeń bez śledzi, piętnaście złotych, pół kilo było, dziewięć złotych przytuliłam. Płyty główne z laptopów, dwadzieścia cztery złote, dziewięć sześćdziesiąt przytuliłam. Płytki klasy B, osiem pięćdziesiąt, no wyszło dwadzieścia osiem pięć groszy. Napędy, C D ROMy, flopy i tak dalej, złoty dziesięć za kilogram w obudowie oczywiście. Pamięć komputerowa RAM złocony, tu mam jedne po złoty pięćdziesiąt za kilogram, to miałam siedem dwadzieścia i drugie były też złocone za osiemdziesiąt dwa złote za kilogram. To to było dwanaście trzydzieści dla mnie. Procesory pla-, plastikowe, zielone i brązowe lekkie, osiemdziesiąt pięć złotych za kilo, ja dostałam cztery dwadzieścia pięć. Procesor plastikowy ciężki z blachą, dwadzieścia złotych za kilogram, ja dostałam złoty czterdzieści. Plastikowe czarne, procesory, Boże, <laughs> plastikowe czarne, dwieście czterdzieści złotych za kilogram, ja dostałam dwa czterdzieści. No, na łączną kwotę stówę. Myślę, że jak na śmieci, które miały skończyć w kontenerze, to i tak nieźle. Zostaw łapę do góry, zostaw komentarz za zasi-, dla zasięgu. Jak nie subskrybujesz, zasubskrybuj proszę, żeby kanał się rozwijał w miarę możliwości. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego popołudnia. Pa!